Rząd piąty. Zaczynamy tradycyjnie 4 oczka łańcuszka. Następny schemat będzie bardziej czytelny, bo mam już sterowniki do drukarki. 4 oczka łańcuszka, słupek podwójnie nawijany, 3 oczka łańcuszka do kolejne 2 słupki podwójne, te dwa pod spodem, 3 oczka łańcuszka i kolejne dwa słupki podwójne, te dwa pod spodem. I tutaj od razu robimy naszą rozetkę, tak samo jak w poprzednich rzędach. A tutaj zmieniamy. Już nie będzie tak jak do tej pory, tylko dwa na tych dwóch oczkach łańcuszka i już na tym wcześniejszym podwójnym słupku robimy oczka ścisłe. Tutaj na każdym oczku i na każdym podwójnym słupku oczka ścisłe, aż wyjdziemy do tego miejsca w schemacie, do pierwszego podwójnego słupku za tym elementem całym. I tutaj znowu dwa oczka łańcuszka i tu już będę kontynuować. Dwa oczka łańcuszka. Słupek podwójnie nawijany między, żeby to dobrze było widać, między te dwa słupki podwójnie nawijane. I ja to robię tutaj między nie żeby się ładnie równo rozkładało. Nie wbijam nigdzie w robótkę tutaj, tylko od spodu. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i ponownie, żeby to się ładnie schodziło, a nie odwracało. I ponownie o w tym miejscu między słupkami. Raz, dwa i trzy. I od razu kolejny słupek podwójny tutaj. W ostatni już słupek podwójny z tej fałki. Trzy oczka łańcuszka. Słupek podwójnie nawijany. No, jeszcze raz. I tutaj robimy, docieramy już do połowy naszego piątego rzędu. I tutaj robimy od razu słupki podwójne i oczka łańcuszka, tak jak na początku. I będziemy kontynuować rząd, drugą połowę rzędu piątego. Czyli od razu słupek podwójnie nawijany, jeden i drugi.
Trzy oczka łańcuszka, dwa słupki podwójnie nawijane obok siebie. Tak, tu i tu. Znowu trzy oczka łańcuszka i dwa słupki podwójne. Tak, i od razu tutaj rozetkę robimy. Tak, i jesteśmy w drugiej połowie piątego rzędu, czyli tutaj. I kontynuujemy. Trzy oczka, podwójnie nawijany słupek. Jeszcze jeden, a tutaj między te dwa słupki pod spodem. Trzy oczka łańcuszka i znowu pomiędzy te słupki od dołu przeciągamy nitkę i wtedy to się ładnie równo układa. Dwa oczka łańcuszka i pierwsze oczko ścisłe tutaj w ten słupek podwójnie nawijany, czyli jesteśmy tu w tym miejscu. I kontynuujemy. O. To były dwa oczka łańcuszka, więc dwa oczka ścisłe, teraz dwa półsłupki, więc na każdym po jednym oczku ścisłym, znowu dwa oczka łańcuszka, dwa oczka ścisłe, na każdym słupku po jednym, dwa oczka łańcuszka i na każdym słupku po jednym, znowu dwa oczka łańcuszka i ostatnie oczko ścisłe, pierwszy słupek naszej rozety. Znowu dwa oczka i podwójnie nawijany słupek w tym miejscu. Trzy oczka i jeszcze jeden. I tu już kończymy rząd piąty.
I przechodzimy do rzędu szóstego. Tu się wbijamy raz, dwa, trzy, czwarte oczko łańcuszka. I przeciągamy. Rząd szósty. Zaczynamy tak, takim skrótem. Raz, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka zamiast słupka podwójnego. To jest odbicie tej drugiej strony. To będziemy taką fałkę tworzyć tutaj z tych czterech, tą rozetę z tych czterech oczek łańcuszka, trzy oczka łańcuszka i słupek potrójny, jeden i drugi, słupek podwójny, a potem znowu trzy oczka łańcuszka i rozetka jedna, druga i trzecia i jeszcze czwarta tutaj. Przerobimy ten kawałek. Zaraz dojdziemy też do tych strzałeczek od góry. Czyli zaczynamy raz, dwa, trzy, cztery oczka łańcuszka i jeszcze raz, dwa, trzy. Słupek potrójnie nawijany. Jeden i drugi. Raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i teraz tak. Wbijamy się w tą rozetkę spod spodu. Tu, w tą rozetkę spod spodu. Czyli nie w te dwa słupki, tylko w ten trzeci. I trzy oczka łańcuszka. I jeszcze jeden podwójny. I tradycyjnie, żeby to ładnie równo było, wychodziło, to się będziemy wbijać pod, między te dwa słupki, pod spodem. Tutaj. Tu jest jeden, tu jest drugi. Wbijamy się pod spodem. To się wszystko potem ładnie na balonie ułoży, miejmy nadzieję. I jeszcze raz. Tak. I teraz się wbijamy w ostatni słupek z poprzedniej rozety, czyli tutaj. Trzy oczka łańcuszka i jeszcze raz. A teraz już mamy trzy. Raz, dwa, trzy rozetki i czwartą będziemy wbijać się w pierwsze oczko ścisłe.
Tu jest pierwsza. Trzy oczka łańcuszka i jeszcze raz. Tak, żeby razem wychodziły z tego samego oczka. Teraz robimy tak. To są słupki podwójne. Słupki podwójne, tak jakby kontynuacja tych słupków podwójnych jeszcze z rzędu trzeciego i czwartego, czyli opuszczamy dwa oczka ścisłe i robimy w raz, dwa, trzy, czwarty i piątym oczku ścisłym robimy dwa słupki podwójnie nawijane. Czyli tutaj jeden i drugi. Teraz robimy trzy oczka łańcuszka i znowu kontynuacja. Opuszczamy dwa oczka ścisłe i w kolejne dwa się wkłuwamy. Trzy oczka łańcuszka i znowu opuszczamy dwa oczka ścisłe i w kolejne dwa się wkłuwamy. Słupkiem podwójnie nawijamy. Jeden i drugi. I od razu przechodzimy do naszej rozetki, która się rozpoczyna tutaj w ostatnim oczku ścisłym. Trzy oczka i podwójny słupek. I teraz jesteśmy w tym miejscu, pierwsza fałka, druga. Wbijamy się w ten podwójny słupek. I kontynuujemy, znowu mamy podwójną. Tutaj o, trzy oczka. Podwójnie nawijamy z tego samego miejsca. I ostatnia już rozetka w ten pierwszy, tutaj raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. To w ten pierwszy podwójnie nawijany się wbijamy i przeciągamy. Raz, dwa, trzy i ostatni raz. Tak, teraz robimy raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i potrójnie nawijamy słupek. Tutaj omijamy te pierwsze dwa i w kolejne dwa. Tym sposobem zrobiliśmy już połowę szóstego okrążenia. Kontynuujemy w ten sam sposób i spotkamy się przy łączeniu.